Firma Alfa Szkło z Choczni zajmuje się wszelkimi usługami związanymi z cięciem i obróbką szkła na zamówienie. Oferuje kabiny prysznicowe, nadruki na szkle. Zapraszamy.
Znajdujemy się właśnie w budynku klubowym KS Beskid Andrychów i rozmawiamy z panem prezesem Fryderykiem Walaszkiem. Panie prezesie, budynek jest w opłakanym stanie. Tutaj też słyszeliśmy o takiej sytuacji, gdzie dwóch młodych zawodników zostało porażonych prądem.
No to jest prawda, ale ja bym tego jakoś tam za bardzo nie przejaskrawiał. To było po meczu w czwartek, chłopaki sfetowali zwycięstwo, któryś stanął na progu i go poraziło, później następny, ale te porażenia były niegroźne dla zdrowia, natomiast był to dla mnie sygnał, że coś tu trzeba zrobić, posprawdzać. Ściągłem z odpowiednimi kwalifikacjami elektryków, służby energetyczne, żeby posprawdzali ten budynek. No i okazuje się, że do budynku na skutek już starych izolacji, całej sieci, która tutaj jest zrobiona, następuje przebicie prądu do ścian. No i te momenty, czy te obwody, które miały przebicie, musieliśmy powyłączać, bo raz, że prąd idzie do ziemi, dwa, istnieje niebezpieczeństwo porażenia. No, nie wiedziałem, że do tego stopnia ten budynek jest zdewastowany. No sam jakiegoś tam szoku doznałem, że to, no się boję, że to zamkną i będziemy grać na jakichś innych boiskach, bo to nie są żarty. Z tym, że teraz tu pan stoi bezpiecznie, na tą chwilę tak, bo są te obwody, które miały przebicie, są powyłączane. Tylko jest pytanie, co dalej, jeżeli my w zimie nie jesteśmy w stanie dogrzać tego budynku, bo tak jak kiedyś stwierdziłem, tu na każdy metr kwadratowy muru przypada jedno wiadro wody, prawda, bo ciągnie tą wodę z góry, z całej Pańskiej Góry, tutaj jest to nasączone. W zimie przekazywali mi poprzedni włodarze, że ogrzewali tylko tak na +2, +3 stopnie, bo raz, że się tego nie da dużo więcej dogrzać, a drugi raz, że to jest całe przemarznięte, że to jest nasączone wodą i tak tylko, żeby instalacje wewnętrzne nie zamarzły, no to też powoduje jakąś dodatkową dewastację. Moim zdaniem tutaj żaden remont nic nie pomoże, trzeba jak najszybciej załatwić zezwolenie na rozbiórkę tego budynku i ten budynek zwalić. Wiedzą o tym włodarze miasta i oni to rozumieją, są przychylni temu. No teraz trzeba tylko dopingować, żeby to się na tej przychylności nie skończyło I wiem, że są podjęte działania w celu rozbiórki i budowy nowego, no ale to jak gdyby ta ostatnia sytuacja no, powoduje, że należy tu zrobić jakieś przyspieszenie, gdzie tylko jest możliwe, że naprawdę się trzeba sprężyć.
Zrobić to jak najszybciej.
No, bo chcę, żeby kibice andrychowscy chodzili na obiekt andrychowski na mecze, prawda? Skoro jeszcze powiedzmy bardzo dobry start jest, są 4 zwycięstwa w 4 meczach. <clears throat> Ja wiem, że każda seria się kiedyś kończy i ta się skończy. I to nie znaczy, że 17 meczy w jesieni wygramy. W sobotę, w niedzielę przyjeżdża, w sobotę najbliższą przyjeżdża już bardzo mocny zespół z Kocmyrzowa. Znowu będzie jakieś dobre spotkanie, bo ten zespół jest bardzo mocny i w tym sezonie, i w zeszłym. Więc kiedyś ta seria minie, ale póki co to fajnie, chwilę trwa i kibice chodzą i coraz więcej kibiców, co mnie bardzo cieszy. Cieszy mnie wyniki drużyny, cieszy mnie sposób trenowania przez trenera, cieszy mnie charakter drużyny, jaki drużyna ma, ponieważ no, tak żeśmy sobie założyli ze sztabem trenerskim, że potrzebujemy mieć na boisku 11 wojowników, prawda?
Mhm.
I
No właśnie, ten początek był bardzo mocny, jest bardzo mocny, nie tylko właśnie u tej drużyny seniorów, ale czy u seniorów to jest akurat zasługa tylko Tomka Moskały?
<laughs> to jest <laughs> zawsze tak. To jest trudne pytanie. Ja chcę panu powiedzieć, że to jest bardzo trudne pytanie. No to jest tak, jak wygrywamy, to my, a jak przegrywacie, to wy. No więc jest tu niewątpliwie duża zasługa trenera i jakiejś tam myśli szkoleniowej.
Chłopaki potrzebowali takiego trenera, za którym pójdą.
Tak, dokładnie, dokładnie. Bardzo dobra atmosfera w drużynie. To buduje. No i to się przekłada na wyniki, więc jest ta nowa myśl i wszystko na razie jest fajnie poukładane. Tak jak powiedziałem przed sezonem, gramy o czubę, ponieważ od prawdopodobnie powyżej 7. miejsca będzie degradacja, więc 11 drużyn najprawdopodobniej poleci. To, co tam widzimy w tabelach, że pierwszych 8 jest pewne, to nie do końca, bo jeszcze najprawdopodobniej wejdzie Wisła Kraków, która spowoduje, że jedna z drużyn wyleci, więc pierwszych 7 miejsc jest pewnych i gramy o te pierwsze 7 miejsc. Pewnie, że chcielibyśmy wejść i tak dalej, ale powiedziałem, budować drużynę trzeba spokojnie, pomału, od podstaw, prawda? Nie na zasadzie, że ściągniemy 6, 7 zawodników z zewnątrz, wejdziemy, ściągniemy zawodników, pogramy, to czyli co? 8 zawodników tych, którzy wywalczyli, odejdzie. A jak już kiedyś mówiłem, trzecia liga jest takim lekkim dla mnie nieporozumieniem dla mnie, bo ani to dla zawodowców, ani to dla amatorów.
Ponieważ no, proszę sobie wyobrazić, że jest mecz w środę i jedziemy do Świdnika, prawda? Albo do Janowa Podlaskiego. I jak to? Czy ci ludzie mają iść do pracy, czy nie? I kiedy wrócą? Więc tu już jest to ani, nie wiem, ani dla amatorów, ani... No, jakbym miał chwilę czasu, to ja bym to wytłumaczył, dla kogo ta liga jest, bo ona widocznie ma jakieś uzasadnienie, skoro była.
Jest to problematyczne. Mhm.
No, ale wie pan co, jest dobrze, skupiamy się teraz na szkoleniu młodzieży i tu mamy ogromny problem z tym szkoleniem młodzieży, ponieważ młodzież jest chętna, natomiast brakuje nam trenerów.
Właśnie.
Otworzylibyśmy jeszcze inne grupy, inne roczniki, tylko nie mamy trenerów. Wiąże się to z tym, że PZPN unieważnił licencje, które sam kiedyś wydawał, typu B, typu C, na rzecz licencji fifowskich, prawda? Ale nie wszyscy zdążyli się jak gdyby przeszkolić i jest taki chwilowy na tym rynku brak trenerów. No, zadaniem zarządu jest na dzień dzisiejszy poszukać trenerów, żeby zrobić nabór od nowego sezonu.
Dobrze, panie prezesie, bardzo dziękuję. Tutaj słyszę, że cały czas telefony dzwonią. Jest pan zajętym człowiekiem, nie przeszkadzamy już. Dziękujemy bardzo za tą rozmowę i życzymy dalszych sukcesów. No i oczywiście apelujemy do włodarzy, żeby jak najszybciej ten budynek tutaj nie wyremontowali, tylko rozebrali i zbudowali na nowo.
Dziękuję pięknie, kłaniam się, do widzenia.